I wszystko przyjedzie, kurwa, tutaj, kurwa.
Ja? Ja?
Ja, kurwa.
To zaraz na zakład pogrzebowy dzwonię, kurwa, lecimy tu.
No i chuj. No i chuj, no.
Dobra, idziesz na melanż? Czopka ci zleciała, hopie.
Tak na jednym nagraniu.
Jesteś ten, jesteś Bobby Shmurda.
Kamywka se podnieść, no jo? A ja chcę.
Ja co założyć tego.
No, co tam masz? Trzym się, Wojtek.
Trzymaj się.
Okej.
Kurwa. Learn how to hustle, skur. Rozmawiam z ziomem o planach, my kontra oni. Żebym słuchał, co pierdoli banan, nie ma mowy. Musiałbyś zabić mi brata, żebym łzę uronił. Znam historię z miasta, a ty oglądasz.
Aż tak niewrażliwy jesteś? Okej. <laughs> No ja ronię łzę w mniej dramatycznych sytuacjach. I nie tylko ze smutku. Często ze wzruszenia, z jakiejś sytuacji, którą uważam za piękną, a nawet na jakiś utwór muzyczny, bo po prostu jestem wrażliwy artystycznie. <laughs> Kurwa, słucham teraz.
Ma mowy. Musiałbyś zabić mi brata, żebym łzę uronił. Znam historię z miasta, a ty oglądaj sitcomy. Nie widzę koloru, wiem, jak czują się Daltony. Nie widzę wyboru, jestem do tego stworzony. Zostałem z nią sam na sam, miałem na nią pomysł. Nawet nie dotknąłem jej, byłem zbyt zrobiony. Ta domówka, komisariat, każdy ziomek tam to pies.
To słabo.
Weź nie pierdol mi, jak kroki stawiać mam, nie wiesz, jak jest. Stoję dla rodziny tu, a nie dla dam, a nie dla niej. Ona chciała wąchać kokos z tobą, a masz tylko klej. Chciałeś być numerem 1, a jesteś numer 60. Jesteś pozer, nawet starzy ci nie wierzą. Co jest grane? Serce bije ledwo. Muszą śpieszyć z pomocą, już to krusi na telefon. Ziom nie wie, jakie barwy wybrać, Dalmatyńczyk. Widać to po pyskach, że nikt z was nie jest zbyt bystry. Jestem z miejsca, gdzie nie pomaga modlitwa, tylko blistry. Całe miasto chce pomocy, krzyk nie jest już ukryty. Krzyk nic nie pomoże ci, bo nikt się nie słyszy. Ludzie wyprzedali duszę swoją, zajebane pliki. Łukasz najpierw kocha cię, a potem nienawidzi. Trzymam ją na dystans i na pewno nie na linii. Nie naiwny jestem już, wiem, co jest na niby. Ścinam to, co daje miasto, mimo że to złe dla psychy. To pięciogwiazdkowe gastro, bo podaje same hity. Mocno uczą błędy mnie, a jeszcze mocniej bad tripy. Lepiej nisko chowaj łeb, strzelamy jak karabiny za oknem.
No, to można w zasadzie rozpatrywać dosyć tożsamo, nie? <laughs> Te błędy i bad tripy. <laughs>
Błędy mnie, a jeszcze mocniej bad tripy. Lepiej nisko chowaj łeb, strzelamy jak karabiny. Za oknami pierdolony beton, a nie Karaiby. W internecie na mnie wloty lecą, nie znam twojej ksywy. Sprawdzę, czy nie mam cię pod podeszwą, jesteś taki mini. Wszystkie tu śmierdzą jak Cardi, jeszcze nie spotkałem Riri. Odciąłem się od tamtych, bo ciągle ja napalili. Jeszcze nie mówią ci prawdy, jeśli Bez przerwy są mili. Straciłem mnóstwo czasu, nagle ja napalili. Wiesz, że nie mówią ci prawdy, jeśli bez przerwy są mili. Straciłem mnóstwo
O kurwa, no chyba dużo jakichś nieprzyjemnych sytuacji go spotkało w życiu, skoro jeżeli ktoś cały czas jest miły, to zaczyna automatycznie być dla niego podejrzany. Nie wiem, ja znam sporo osób, które zawsze są miłe i kurwa, no są tak miłe, żebym ich nie podejrzewał o jakąś chujozę. A. Chcą uśpić moją czujność. Może właśnie o to chodzi. Pierdolną w najmniej oczekiwanym <laughs> momencie, kurwa. <laughs>
czasu, już nie stracę nawet chwili. Tak jest, nie kurwa. Learn how to hustle, skur.
Okej. No dobra, czyli co? Ja i moje ziomki, znam bloki, swoje przeszedłem, w chuja się zrobić nie dam. Kurwa, liż podeszwę, leszczu. Tyle z tego mniej więcej wyciągnąłem. <laughs> Dobra, zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądać. Początek na razie... Dupy nie urwał, może tak. Ale też nie jest jakoś tak, żebym... Dobra.